Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że negatywne siły próbują podważyć twój spokój i cel? A co, jeśli powiem ci, że w zaledwie kilka minut możesz uwolnić się od całego zła wokół siebie? Dziś odkryjemy razem, jak chronić swoją duchowość, tworzyć barierę światła przeciwko ciemności i iść naprzód w pokoju i zaufaniu. Pozostań z nami do końca, ponieważ Bóg ma coś transformującego do zrealizowania w twoim życiu właśnie teraz. Witajcie, drodzy bracia i siostry. Z ogromną radością witam was w tej przestrzeni, gdzie razem możemy się uczyć, reflektować i wzmacniać naszą wiarę. Dziś mamy przed sobą potężny temat. Duchowa ochrona. Uwolnij się od zła w kilka minut. Żyjemy w świecie, który często wydaje się pełen wyzwań i przeciwności. Zło może objawiać się na różne sposoby, czy to poprzez negatywne myśli, zewnętrzne wpływy, czy też sytuacje, które nas otaczają. Ważne jest, abyśmy zrozumieli, że jako dzieci Najwyższego mamy prawo i odpowiedzialność, aby chronić się i osłaniać naszą duszę przed wszystkim, co nie pochodzi od Boga. W tym filmie wspólnie odkryjemy, jak możemy wzmocnić się duchowo i uwolnić od wszelkiej negatywnej energii, która próbuje nas dosięgnąć. Nauczymy się, jak stworzyć prawdziwą barierę ochronną wokół nas, wykorzystując mądrość Pisma Świętego oraz praktyki, które przybliżają nas do naszego Stwórcy. Podczas naszego spotkania porozmawiamy o znaczeniu modlitwy, przebaczenia i medytacji nad Słowem Bożym. Każdy z tych elementów jest potężnym narzędziem, które pomaga nam utrzymać nasze myśli i serca w zgodzie z boską światłością. Chciałbym, abyś się zastanowił, czy kiedykolwiek myślałeś o tym, ile razy dałeś się ponieść nieczystym myślom lub wpływom, które nie odpowiadają temu, w co wierzysz. Dlatego musimy podjąć aktywne działania, aby chronić naszą duchowość. Zachęcam Cię do interakcji podczas oglądania filmu. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jak radzisz sobie w trudnych sytuacjach? Jakie strategie stosujesz, aby pozostać wiernym swojej wierze? Twoja historia może zainspirować innych, a razem możemy stworzyć silną i zjednoczoną społeczność w Chrystusie. Ponadto, jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zachęcam do zrobienia tego i aktywacji powiadomień. Dzięki temu będziesz na bieżąco z wszystkimi materiałami, które tworzymy, aby budować Twoje życie duchowe. Razem, jako rodzina, możemy się wzajemnie wspierać i wzrastać w łasce i wiedzy o Panu. Warto pamiętać, że duchowa ochrona to nie praktyka, którą wykonujemy tylko raz, ale postawa ciągła. Na naszej drodze wiary napotkamy momenty pokusy i próby. Ale, jak mówi słowo, większy jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie.
Ta prawda powinna być naszą kotwicą. Porozmawiamy także o znaczeniu utrzymywania zdrowego otoczenia wokół nas. Czasami ludzie, którzy nas otaczają, i sytuacje, w których żyjemy, mogą wpływać na nasz stan duchowy. Kluczowe jest, abyśmy nauczyli się rozróżniać, co powinno wejść w nasze życie, a co powinniśmy odrzucić. Ochrona duchowa zaczyna się w nas samych i odzwierciedla się w naszych codziennych wyborach. W tym filmie przedstawimy praktyczne wskazówki i potężne modlitwy, które możesz zacząć stosować natychmiast. Zobaczysz, że w zaledwie kilka minut możesz poczuć znaczną zmianę w swojej energii i samopoczuciu. A pamiętaj, każdy krok, który stawiamy w kierunku Boga, to krok w stronę światła i miłości. Przygotuj więc swoje serce i umysł, ponieważ wkrótce wyruszymy w tę podróż uwolnienia i duchowej ochrony. Cieszę się, że mogę to wszystko z Tobą podzielić i mam nadzieję, że na koniec tego filmu poczujesz się odnowiony i wzmocniony w swojej wierze. Razem, bracia i siostry, przygotujmy się, aby przyjąć prawdy, które Bóg ma dla nas. Nie zapomnij zostawić komentarza i podzielić się swoimi oczekiwaniami, co chciałbyś dziś się nauczyć. Niech pokój Pana będzie z nami wszystkimi, gdy rozpoczynamy tę głęboką i transformującą refleksję. Fragment z listu do Efezjan sześć, dziesięć myślnik jedenaście zaprasza nas do refleksji nad znaczeniem umacniania się w Panu i zakładania Bożej zbroi. To wezwanie do duchowego przygotowania nie jest tylko zaproszeniem do praktyki religijnej, ale pilną koniecznością w świecie pełnym wyzwań i pokus. Zło, które objawia się na różne sposoby, zawsze czai się, szukając okazji, by o nas od ścieżki sprawiedliwości. Dlatego kluczowe jest, abyśmy uznali naszą podatność i potrzebę boskiej ochrony. Boża zbroja składa się z fundamentalnych elementów, które działają jak duchowa osłona. Prawdą jest pierwszy składnik tej zbroi. Życie w prawdzie uwalnia nas od kłamstw i iluzji, które świat często nam przedstawia. Kiedy polegamy na prawdzie, możemy rozróżnić, co jest dobre, a co złe, co jest światłem, a co ciemnością. Ta klarowność pozwala nam opierać się pułapkom zła, które często przebierają się za coś atrakcyjnego lub nieszkodliwego. Prawda daje nam odwagę, by stawić czoła trudnościom, a tym samym chroni nas od ulegania propozycjom, które są sprzeczne z naukami Chrystusa. Innym kluczowym elementem naszej duchowej zbroi jest sprawiedliwość. Sprawiedliwość wzywa nas do życia w integralności, do czynienia tego, co słuszne, nawet gdy jest to trudne. W świecie, gdzie korupcja i niesprawiedliwość są powszechne, trwanie przy sprawiedliwości jest aktem oporu. Ta sprawiedliwość, która jest nam daną przez wiarę w Chrystusa, staje się tarczą, która chroni nas przed atakami złego. Kiedy działamy sprawiedliwie, nasze czyny odzwierciedlają światło Chrystusa i wytwarzają pozytywny wpływ wokół nas, tworząc atmosferę miłości i dobroci, która działa jako antidotum na zło. Wiara, również część tej zbroi, jest naszym punktem wsparcia w trudnych czasach.
Zaufanie Bogu i Jego Słowu daje nam siłę do stawienia czoła przeciwnościom. Wiara pozwala nam dostrzegać poza okolicznościami i za nas w boskich obietnicach, które zapewniają nas, że nie jesteśmy sami. Zło może próbować nas zniechęcić i sprawić, że zaczniemy wątpić, ale wiara daje nam pewność, że Bóg zawsze jest z nami, wspierając nas i prowadząc nasze kroki. To zaufanie staje się fortecą, która, gdy jest wzywana, pomaga nam odpychać złe ataki. Dlatego przygotowanie duchowe to nie jest praktyka izolowana, lecz styl życia, który wymaga czujności, dyscypliny i zaangażowania. Musimy codziennie dążyć do wzmocnienia się w Panu, zakładając tę zbroję, która została nam ofiarowana. Modlitwa, medytacja nad Słowem Bożym oraz wspólnota z innymi braćmi w wierze to praktyki, które pomagają nam pozostać mocnymi. Otaczając się ludźmi, którzy dzielą tę samą wiarę, jesteśmy zachęcani i umacniani na naszej drodze, tworząc sieć duchowej ochrony. Ponadto duchowa osłona obejmuje również gotowość do opierania się temu, co złe. Jak przypomina nam Jakub cztery, siedem, ważne jest, abyśmy podporządkowali się Bogu i opierali się diabłu. Ta opór nie jest pasywny. To świadome działanie odrzucenia wszystkiego, co nie pochodzi od Boga. Często pokusy mogą wydawać się nieszkodliwe, ale każdy mały kompromis może prowadzić nas na drogę zboczenia. Dlatego istotne jest, aby w chwili, gdy czujemy jakikolwiek negatywny wpływ, przyjąć aktywną postawę oporu. Działając w ten sposób, nie tylko chronimy siebie, ale także dajemy jasno do zrozumienia złemu, że nie ma miejsca dla niego w naszym życiu. Duchowa czujność, zgodnie z nauką pierwszego Piotra pięć, osiem myślnik dziewięć, jest kolejnym kluczowym aspektem tej osłony. Przeciwnik zawsze czai się, szukając luki do ataku. Dlatego musimy być zawsze czujni, zwracając uwagę na subtelności zła, które mogą infiltrują nasze myśli i działania. Duchowa czujność prowadzi nas do zbadania naszych serc i motywacji, zapewniając, że jesteśmy w zgodzie z wolą Bożą. Ta świadomość pomaga nam pozostać mocnymi w wierze, czyniąc nas coraz bardziej odpornymi na pułapki złego. Zatem, chronienie się duchowo przed złem to nie jest coś, co robimy raz na zawsze. To ciągły proces wzrostu, nauki i zależności od Boga. Zakładając boską zbroję, aktywnie się opierając i pozostając czujnymi, stajemy się więcej niż zwycięzcami w Chrystusie, gotowymi stawić czoła wszelkim wyzwaniom, które życie nam przyniesie. To droga do uwolnienia się od zła, transformując nasze życie w odzwierciedlenie światła i miłości Boga. Przypowieść z Jakuba cztery, siedem uczy nas fundamentalnej prawdy o życiu chrześcijańskim. Podporządkowanie się Bogu jest kluczem do oporu przed złem. Poddajcie się więc Bogu, a przeciwnikowi się opierajcie, a on od was ucieknie.
W tym wierszu znajdujemy wyraźną drogę do duchowej osłony. Aby uwolnić się od zła, które nas otacza, konieczne jest najpierw uznanie autorytetu Boga w naszym życiu. To podporządkowanie nie jest oznaką słabości, ale aktem odwagi i zaufania. Oddając się Bogu, otwieramy przestrzeń, aby On działał w nas i przez nas, wzmacniając nas w chwilach słabości. Oporność wobec diabła jest intencjonalnym aktem. Nie wystarczy tylko rozpoznać obecność zła, musimy aktywnie się mu przeciwstawiać. Oznacza to codzienny wybór życia zgodnie z zasadami Boga, nawet gdy pokusa wydaje się nieodparta. Oporność wymaga postawy czujności i determinacji. Diabeł, jak ryczący lew, szuka okazji, aby nas pokonać. Nie odpoczywa i często atakuje, gdy jesteśmy nieprzygotowani lub rozproszeni. Dlatego czujność jest niezbędna. Musimy być uważni na subtelności zła, które manifestują się w myślach, słowach i czynach, które nie są zgodne z wolą Boga. Oporność wobec zła obejmuje również użycie Słowa Bożego jako miecza. Jezus dał nam wyraźny przykład, jak stawić opór diabłu podczas pokus w pustyni. W każdej sytuacji odpowiadał Pismem Świętym, pokazując nam, że prawda Boża jest potężną bronią przeciwko kłamstwom wroga. Dlatego kluczowe jest, abyśmy dążyli do poznania Biblii nie tylko na poziomie intelektualnym, ale jako przewodnika w naszym codziennym życiu. Medytacja nad Słowem Bożym wzmacnia nas i pomaga odróżnić to, co dobre, od tego, co złe. Ponadto wspólnota z innymi chrześcijanami jest istotną częścią naszej duchowej ochrony. Biblia uczy nas, że tam, gdzie jest jedność, Bóg zsyła błogosławieństwo. Bycie otoczonym braćmi i siostrami w Chrystusie zachęca nas do pozostania mocnymi w wierze i pomaga nam opierać się złu, które może na nas uderzyć. Dzielenie się doświadczeniami, modlitwa za siebie nawzajem i wzajemna odpowiedzialność to praktyki, które wzmacniają naszą wiarę i utrzymują nas w zgodzie z wolą Bożą. Modlitwa to kolejny kluczowy element w tym procesie oporu. Dzięki modlitwie łączymy się z Bogiem, szukając Jego mądrości i siły w chwilach pokusy. To sposób, aby otworzyć nasze serca i prosić Boga o pomoc w utrzymaniu się na właściwej drodze. Kiedy modlimy się, uznajemy naszą zależność od Boga i potrzebę Jego pomocy, aby oprzeć się złu. Modlitwa wzmacnia nas i daje nam odwagę do stawienia czoła wyzwaniom, które pojawiają się na naszej drodze. Ważne jest, aby pamiętać, że ta walka nie jest tylko bitwą fizyczną, ale duchową. Często możemy czuć się wyczerpani lub zniechęceni wobec zła, które nas otacza. Niemniej jednak musimy pamiętać, że nie jesteśmy sami w tej walce.
Bóg jest z nami i On umożliwia nam stawienie oporu. Kiedy się Mu poddajemy, otrzymujemy niezbędną siłę do stawienia czoła i odpierania złych wpływów, które próbują nas od drogi, którą On dla nas wytyczył. Dlatego, rozważając fragment z Jakuba cztery, siedem, jesteśmy wezwani do życia pełnego aktywnego oporu i poddania się Bogu. Duchowa ochrona nie jest pasywnym zadaniem, wymaga działania i decyzji. Poddając się Bogu, stawiamy opór diabłu i w ten sposób mamy obietnicę, że On ucieknie od nas. Ta prawda powinna zachęcać nas do pozostania mocnymi w wierze, do poszukiwania boskiej mądrości i otaczania się wspólnotą wiary, która wspiera nas w naszej drodze. Z pomocą Boga możemy uwolnić się od zła w mgnieniu oka, wzmacniając się w prawdzie i żyjąc w pełnej wolności. Duchowa czujność to fundamentalna praktyka dla wszystkich, którzy pragną żyć życiem zgodnym z zasadami Boga. W jednym Piotra pięć, osiem myślnik dziewięć jesteśmy wezwani do czujności, ponieważ przeciwnik zawsze czai się, szukając sposobów, by nas od drogi prawdy. Obraz ten jest potężny i przypomina nam o rzeczywistości duchowej walki, którą codziennie stawiamy czoła. Pierwsza część tego wezwania mówi, abyśmy byli trzeźwi i czujni. Trzeźwość nie odnosi się tutaj tylko do braku fizycznego upojenia, ale do stanu jasności umysłu i ducha. Życie w sposób trzeźwy oznacza bycie świadomym naszych słabości, naszych punktów ślepych i wpływów, które mogą nas od boskiego celu. W świecie pełnym rozproszeń i pokus łatwo jest stracić koncentrację i pozwolić sobie na poddanie się prądom, które nas nie budują. Dlatego trzeźwość staje się niezbędnym narzędziem w duchowej ochronie. Czujność natomiast wzywa nas do postawy gotowości. Nie możemy być komplacentni w naszej wędrówce wiary. Wróg nie odpoczywa i zawsze szuka okazji, by nas zaatakować. Zna nasze wrażliwości i wie, gdzie nas zranić. Dlatego bycie czujnym oznacza bycie uważnym na pułapki, które mogą się pojawić. Kluczowe jest, abyśmy mieli rozeznanie, aby zidentyfikować momenty, w których zło stara się wejść w nasze życie, czy to poprzez myśli, postawy, czy relacje, które nie prowadzą nas do prawdy Bożej. Jednak czujność nie powinna być źródłem strachu ani lęku. Zamiast tego powinna prowadzić nas do miejsca zaufania Bogu. Kiedy stoimy mocno w wierze, wzmacniamy naszą duchową osłonę. Wiara jest tarczą, która chroni nas przed ognistymi strzałami złego. Kiedy ufamy Bożym obietnicom i Jego wierności, znajdujemy bezpieczeństwo i pokój. To zaufanie pozwala nam stawić czoła wyzwaniom z odwagą, wiedząc, że nie jesteśmy sami w tej bitwie. Ponadto, fragment z jednego Piotra przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach.
Wezwanie do oporu wobec przeciwnika towarzyszy zachęta, że wielu braci i sióstr również zmaga się z tymi samymi trudnościami. Ta duchowa solidarność jest niezbędna. Dzieląc się naszymi zmaganiami z innymi wierzącymi, szukając wsparcia i modlitwy w społeczności, wzmacniamy naszą zdolność do stawienia oporu złu. Ciało Chrystusa jest potężnym zasobem, który pomaga nam utrzymać czujność i wiarę, nawet w momentach słabości. Tekst zachęca nas do stawienia oporu przeciwnikowi, mocni w wierze. Ta opór nie jest pasywny, to działanie świadome. Musimy być gotowi walczyć z pokusami i myślami, które oddalają nas od Boga. Może to wymagać poświęcenia i dyscypliny, ale owoce tej walki są obfite. Kiedy zobowiązujemy się żyć zgodnie z zasadami Boga, doświadczamy wewnętrznej transformacji, która nas wzmacnia i umożliwia życie w zwycięstwie. Na końcu, pamiętając, że przeciwnik krąży wokół nas jak ryczący lew, ostrzega nas o intensywności duchowej bitwy. Ten lew pragnie pożreć, ale dobra wiadomość jest taka, że mamy potężnego obrońcę. Jezus Chrystus, nasz Pan, pokonał śmierć i grzech. Dzięki Niemu mamy dostęp do życia w obfitości i pełnego łaski. Zwycięstwo zostało już zdobyte, a naszym zadaniem jest pozostać mocnymi, pewnymi w Bożej ochronie. Dlatego, rozważając duchową osłonę i to, jak uwolnić się od zła w kilka minut, istotne jest pielęgnowanie czujności, wiary i trzeźwości. Stoimy w obliczu bitwy, ale nie walczymy sami. Z pomocą Boga i wsparciem innych możemy pozostać mocni i niewzruszeni w obliczu ataków zła. Na zakończenie pomódlmy się. O Boże Najwyższy, w którym znajdujemy schronienie i siłę, gromadzimy się przed Tobą z otwartymi sercami i duszami spra Twojej obecności. W tym momencie szukamy Twojego światła, które rozpędza ciemności i przynosi jasność naszym myślom. Wołamy o Twoją interwencję, ponieważ wiemy, że w Tobie znajdujemy ochronę i bezpieczeństwo. Panie, wiemy, że świat jest pełen wyzwań i pokus, które mogą nas odwieść od drogi prawdy i sprawiedliwości. Dlatego błagamy Cię, abyś nas umocnił. Spraw, abyśmy mogli poczuć Twoją rękę prowadzącą nas w każdym kroku, oddalając od nas wszelkie negatywne wpływy, które próbują nas otaczać. Niech Twoje światło będzie tarczą wokół nas, dając nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Prosimy, aby w chwilach wątpliwości lub słabościśmy pamiętali o Twojej obietnicy, że nigdy nas nie opuszczasz. Niech wiara, która mieszka w naszych sercach, stanie się mocnym fundamentem, wspierając nas w czasach ucisków i niepewności. Niech nasza duchowa zbroja, zgodnie z Twoim słowem, chroni nas przed atakami zła. Ojcze, uznajemy, że istnieją siły działające w cieniu, które pragną nas od Twojej woli.
Wołamy o Twoją ochronę przed wszelkim złem, które zbliża się do nas. Niech będziemy jak drzewa zasadzone nad głębokimi wodami, karmione prawdą i sprawiedliwością, mocne i niewzruszone w naszej wędrówce. Panie, niech pomoże nam rozróżniać to, co jest dobre i miłe Tobie. Niech mądrość, która pochodzi od Ciebie, oświeca nasze zrozumienie, pozwalając nam dostrzegać więcej niż to, co widać. Pomóż nam odrzucić to, co nie jest zgodne z Twoją wolą i przyjąć to, co buduje i przynosi życie. Niech nasze myśli będą pełne miłości, dobroci, współczucia i prawdy. Dzięki Twojej łasce uwolnij nas od słów i czynów, które mogą zranić innych lub nas samych. Niech nasza rozmowa zawsze będzie przyprawiona miłością i szacunkiem, dążąc do budowania, a nie niszczenia. Niech będziemy narzędziami pokoju w często wzburzonym świecie, odzwierciedlając Twoje światło w każdej interakcji. Panie, prosimy, abyś pomógł nam przebaczyć tym, którzy nas zranili, uwalniając nas od resztek goryczy czy urazy, które mogą nas więzić. Niech przebaczenie płynie z naszych serc jak świeży strumień, zabierając ze sobą cały ból i ciężar, które nas prześladują. Niech żyjemy w wolności, wolni od więzów, które trzymają nas w przeszłości. Niech Twoja obecność nas otacza, tworząc atmosferę, w której miłość i harmonia mogą prosperować. Niech nasze domy będą schronieniem pokoju, gdzie Twoje słowo jest nieustannie przypominane i praktykowane. Pomóż nam pielęgnować zdrowe i budujące relacje, koncentrując się na tym, co dobre i prawdziwe, a oddalając się od tego, co niszczy. O Panie, każdego ranka, gdy się budzimy, niechaj dedykujemy nasz dzień Tobie. Niech nasze myśli będą prowadzone przez Twoją mądrość, a nasze działania odzwierciedlają Twoją miłość. Niech będziemy światłem w ciemności, przynosząc nadzieję i pocieszenie tym, którzy czują się zagubieni i przygnębieni. Prosimy, aby w chwilach próby mogliśmy znaleźć pocieszenie w Tobie, wiedząc, że jesteś z nami w każdej burzy. Niech nasza wiara stanie się żywym świadectwem Twojej wierności, inspirując innych do poszukiwania tej samej pokoju, którą znajdujemy w Twoich kochających ramionach. Panie, pomóż nam utrzymać nasze serca i umysły skupione na Tobie, unikając rozproszeń, które mogą odwrócić nasz wzrok od Twojej chwały. Niech nasza podróż będzie naznaczona nieustannym dążeniem do świętości i miłości, odzwierciedlając Twój charakter w każdym z naszych działań i wyborów. Niech będziemy agentami przemiany w naszych społecznościach, niosąc przesłanie nadziei i odkupienia, które przynosi Twoje słowo. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej łaski, a gdy będziemy kroczyć razem, niech wzajemnie się wspieramy, dzieląc radości i wyzwania, zawsze pamiętając, że jesteśmy zjednoczeni w Tobie. Niech nasza wiara się umacnia, a razem idźmy naprzód z pewnością, wiedząc, że Twoja dobroć towarzyszy nam każdego dnia. O Boże, gdy gromadzimy się w duchu wspólnoty, chcemy podnieść nasz głos w wdzięczności za wszystkie błogosławieństwa, które nam codziennie dajesz. Uznajemy, że nawet w drobnych rzeczach, w każdym nowym poranku, w każdym uśmiechu, w każdym akcie dobroci, Twoja ręka jest obecna, prowadząc nas i podtrzymując. Niech nasze serca zawsze będą wdzięczne, dostrzegając Twoją nieskończoną hojność i piękno życia, które nam ofiarowujesz. Panie, w obliczu trudności, które napotykamy, niech zawsze pamiętamy, że Ty jesteś naszą skałą i fortecą. Niech, nawet gdy wiatry przeciwności wieją z siłą, będziemy mocno stali w Tobie, wiedząc, że w Twojej obecności znajdujemy pokój i odnowę. Niech przez modlitwę i medytację nad Twoim słowem znajdziemy siłę, by wytrwać, pewni, że Twoja łaska wystarcza i że Twoja obecność jest bezpiecznym fundamentem. Niech w każdym wyzwaniu pamiętamy, że Twoje światło świeci najjaśniej w najciemniejszych godzinach. Pomóż nam być nosicielami tego światła, przynosząc nadzieję tym, którzy są zagubieni, i pocieszenie tym, którzy cierpią. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i współczucia, inspirując innych do szukania Twojej obecności i doświadczania przemiany, którą tylko Ty możesz zaoferować. O Panie, w naszych relacjach niech zawsze dążymy do zrozumienia i pojednania. Niech komunikacja między nami będzie naznaczona szczerością i szacunkiem, pozwalając, aby więzi miłości i przyjaźni umacniały się z każdym dniem. Niech będziemy cierpliwi wobec siebie, pamiętając, że wszyscy jesteśmy w procesie wzrostu i nauki. Pomóż nam pielęgnować ducha jedności, gdzie różnice są szanowane i celebrowane, a miłość zawsze jest podstawą naszych interakcji. Prosimy również, abyś pomógł nam być wrażliwymi na potrzeby tych, którzy nas otaczają. Niech nasze oczy i serca będą otwarte na tych, którzy cierpią, będąc narzędziami Twojej łaski i współczucia. Niech nasze ręce zawsze będą gotowe do pomocy, a nasze uszy otwarte na głosy wołające o wsparcie. Niech nasze działania będą pełne hojności, nie tylko w słowach, ale w konkretnych czynach, które odzwierciedlają Twoją miłość poprzez nas. A w chwilach samotności lub zniechęcenia, niech pamiętamy, że nigdy nie jesteśmy sami. Niech Twoja obecność nas otacza i przypomina, że jesteśmy częścią czegoś większego, wspólnoty wiary, która wspólnie kroczy w kierunku Ciebie. Niech wspieramy się nawzajem, dzieląc się nie tylko naszymi zwycięstwami, ale także naszymi trudnościami, zawsze gotowi słuchać i zachęcać się nawzajem. O Boże, niech nasze życie będzie pełne celu, zawsze szukając Twojej woli w naszych życiowych decyzjach. Niech każda decyzja, którą podejmiemy, każda droga, którą wybierzemy, będzie kierowana Twoją miłością i mądrością.
Niech będziemy agentami zmiany, promując sprawiedliwość i pokój w naszych społecznościach i odzwierciedlając światło Chrystusa we wszystkim, co robimy. Niech będziemy znani jako ci, którzy kochają, służą i przynoszą nadzieję światu wokół nas. Dziękujemy, Panie, za każdą możliwość służenia i kochania. Niech będziemy wdzięczni w każdej okoliczności, wiedząc, że Ty zawsze działasz w naszym życiu. Gdy stawiamy czoła wzlotom i upadkom życia, niech pozostaniemy mocni w wierze, a nasze świadectwa nadziei i odnowy inspirują innych do szukania Ciebie. Kończąc tę modlitwę, Panie, proszę, aby Twoja pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, otaczał nasze serca i umysły. Niech, idąc razem w wierze, będziemy odzwierciedleniem Twojej miłości, zawsze gotowi dzielić się dobrą nowiną o zbawieniu i doświadczyć Twojej łaski w naszym życiu. Niech nasza podróż będzie pełna Twojego światła i Twojej obecności, a na koniec każdego dnia niech spojrzymy wstecz i zobaczymy Twoją rękę prowadzącą nas w każdym kroku, przybliżając nas zawsze do Ciebie. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Bo Twoje jest królestwo, moc i chwała, na wieki wieków. Amen. Pomyśl, jakie zło musisz oddać Bogu, aby On mógł wprowadzić w Twoje życie pokój i siłę dzisiaj. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, podziel się w komentarzach prośbą o modlitwę lub doświadczeniem przezwyciężenia. Zjednoczmy się, aby wzrastać w wierze. Aby dalej wzmacniać swoją duchową ochronę, polecamy obejrzenie dwóch specjalnie wybranych filmów. Niech będą one błogosławieństwem na Twojej drodze. Niech światło i ochrona Boga towarzyszą Ci w każdym kroku. Do następnego spotkania. Amen. Oczywiście. Proszę podać tekst, który mam przetłumaczyć, a ja zajmę się resztą. Oczywiście, mogę pomóc w tłumaczeniu. Proszę o przesłanie tekstu, który chcesz przetłumaczyć. Oczywiście, mogę pomóc w tłumaczeniu tekstu. Proszę podać treść, którą chcesz przetłumaczyć, a ja zajmę się resztą.